Bracia i siostry, wysłuchajmy na samym początku tej dzisiejszej homilii cudu, który dokonał się w 1922 roku, a który był również jednym z cudów, które służyło w procesie kanonizacyjnym świętego Andrzeja Boboli. Ida Kopecka z Krynicy od kilku lat cierpiała na osteomalację, czyli rozmiękczenie kości. Jak mówi, leczono mnie naświetleniami, promieniami rentgena, sięgającymi głęboko przez oponę brzuszną. Było lato 1922 roku. Pod koniec trzeciego tygodnia terapii kobieta poczuła lekkie swędzenie i zaróżowienie w naświetlonych miejscach. Wkrótce skóra przybrała czarny kolor. Podczas wizyty lekarskiej stwierdzono ciężkie poparzenie promieniami rentgena i skierowano ją do specjalisty. Któż to panią tak urządził? Przecież to oparzenie bardzo groźne. Cóż ja pani mogę poradzić? Widziałem podobne rany, ale uleczenie nie widziałem nigdy. Natomiast widziałem, jak odpadała naprzód skóra, potem ciało i mięśnie, aż do kości. O ile to chodzi o rany skóry jedynie, to wprawdzie się nie goją, ale można żyć z taką raną, ale tutaj przecież to wewnętrzne organy muszą być zaatakowane, stwierdził doktor Przybylski. Lekarz nie był w stanie jej pomóc. Zapisał tylko maść i kazał zabandażować ranę. W piątek rana otwarła się lekko i poczęła się sączyć ropa, ciemna, cuchnąca, jak opisała pani Ida. Wracając z kolejnej konsultacji, kobieta wstąpiła na pocztę. Zatelefonowała do specjalisty w Krakowie, do córki i do znajomego jezuity z Sącza, prosząc go, aby przyjechał ją wyspowiadać. Przyjechał, rozgrzeszył i przygotował na śmierć. Tymczasem proces chorobowy rozwijał się szybko. Rana powiększała się. W niedzielę rano po powrocie z kościoła i śniadaniu poszłam znów z siostrą <clears throat> do doktora.
Wyjechałby tylko jego asystent, chciał zobaczyć ranę. Powiedział mi, oglądał i mówił jakby do siebie. Rana otwarta, 15 centymetrów długa, 12 centymetrów szeroka, głęboka, ropa gęsta, cuchnąca, skrzepy skóry i ciała. Doktor Przybylski, rozmawiając z nim w tej sprawie dnia poprzedniego, wyraził się, to kwestia najwyżej tygodni, musi umrzeć. Wyszedłszy od lekarza, siostra moja poszła do domu, ja zaś jeszcze do kościoła. Usiadłam na ławce przed kościołem, bo mi trudno było wejść. Właśnie kończyła się suma. Nadszedł ojciec Hortyński. Jezuita zapytał ją, jak się czuje. Pocieszył, poradził modlić się o zdrowie, dał relikwię błogosławionego Andrzeja Boboli i przyrzekł odprawić nazajutrz mszę świętą o uzdrowienie za przyczyną błogosławionego. Położyłam relikwię do ciała obok rany. Przyklękłam i pomodliłam się krótko. Błogosławiony Andrzeju Bobolo, uproś mi uzdrowienie, o ile to jest zgodne z wolą Bożą, opisuje Kopecka. Wieczorem poczuła się znacznie lepiej. Nazajutrz bóle ustąpiły. We wtorek po przebudzeniu znów zdejmuję opatrunek, zupełnie czysty, ani śladu ropy. Wszystko szybko przesunąłem ręką po ciele, skóra zupełnie sucha, niebolesna, gładka. Wyskakuję z łóżka, ran nie ma. Skóra narosła, o normalnym wyglądzie, na niej tylko lekko brązowe punkty zupełnie zagojone. Poszłam do kościoła, potem do lekarza. Zapytałem go, czy mogę się kąpać. <clears throat> Kąpać z taką raną? Przecież pani dostanie zakażenia krwi, wykrzyknął lekarz. Rany nie ma, odpowiedziałam. Jak to nie ma? Czary czy co? Czary nie, ale cud. Oglądał i mówił w podnieceniu. Wzburzony, rozkładając ręce i gestykulując żywo. Nie ma, no nie ma, zupełnie zagojona. A była taka wielka, czarna, cuchnąca, głęboka. Widziałem przecież przedwczoraj dopiero. Naturalnie, że może się pani kąpać. Ani śladu rany nie ma. Specjalna komisja uczonych uznała to uzdrowienie za cud. Był jednym z dwóch potrzebnych do kanonizacji świętego Andrzeja Boboli.
No właśnie, kochani, ale świętym to się tak nie zostaje, <clears throat> że nic się nie robi w życiu. <laughs> Także święty Andrzej Bobola, kiedy widzimy jego życiorys, a urodził się 30 listopada 1591 roku w Strachocinie koło Sanoka. Oprócz tego, że uczył się, tak jak wielu, w przeróżnych szkołach, potem, jak już niewielu, wstąpił do jezuitów i został kapłanem, to w jego życiu widać to, jak bardzo mocno pracował nad sobą. Był człowiekiem bardzo porywczym, skłonnym do gniewu i zapalczywości, do uporu we własnym zdaniu, niecierpliwy. Jednak zastosowanie na piśmie świadectwa przełożonych podkreślają, że ojciec Andrzej pracował nad sobą, miał wybitne zdolności, był dobrym kaznodzieją, miał dar obcowania z ludźmi. Wyróżniał się żarliwością o zbawienie dusz. Dlatego był niezmordowany w głoszeniu i spowiadaniu. Mieszkańcy Polesia żyli w wielkim zaniedbaniu religijnym, szerzyła się ciemnota, zabobony, pijaństwo. Andrzej chodził po wioskach od domu do domu i nauczał. Nazywano go apostołem Pińszczyzny i Polesia. Pod wpływem jego kazań wielu prawosławnych przeszło na katolicyzm. Jego gorliwość, którą określana, nadano mu przydomek łowca dusz, duszochwat. Był powodem wrogości ortodoksów w czasie wojen kozackich i ta nienawiść miała ostatecznie tragiczny finał. Ścigano, kozacy ścigali, prawosławni kozacy ścigali <clears throat> księdza Andrzeja, ojca Andrzeja Bobolę. I kiedy z wielką nienawiścią go schwytali, najpierw zdarto z niego sutannę kapłańską i na wpół obnażonego zaprowadzono pod płot. Przywiązano go do słupa i zaczęto bić nahajami. Kiedy ani namowy, ani krwawe bicie nie złamało kapłana, aby się wyrzekł wiary, oprawcy ucięli świeże gałęzie wierzbowe, uplotli z niej koronę na wzór Chrystusowej i włożyli ją na jego głowę, tak, aby jednak nie pękła czaszka. Zaczęto go policzkować, aż wybito mu zęby, wyrwano mu paznokcie i zdarto skórę z górnej części ręki. Odwiązano go wreszcie i okręcono sznurem, a dwa jego końce przymocowali do siodeł. Andrzej musiał biec za końmi pędzony kuciem lanc. W Janowie przyprowadzono go przed dowódcę. Ten zapytał: jesteś ty ksiądz? Tak, padła odpowiedź. Moja wiara prowadzi do zbawienia. Nawróćcie się. Na te słowa dowódca zamierzył się szablą i byłby zabił Andrzeja, gdyby ten nie zasłonił się ręką, która została zraniona. Kapłana zwleczono więc do rzeźni miejskiej, rozłożono go na stole i zaczęto przypalać ogniem. Na miejscu tonsury, to jest czubek głowy u księdza, kiedyś wycinano taki okrąg na znak przynależności do stanu duchownego. I na miejscu tonsury wycięto mu ciało aż do kości na głowie. Na plecach wycięto mu skórę w formie ornatu. Rany posypywano sieczką, odcięto mu nos, wargi, wykuto mu jedno oko. Kiedy z bólu i jęku wzywał stale imienia Jezus, z karku zrobiono otwór i wyrwano mu język u nasady. Potem powieszono go twarzą do dołu. Uderzeniem szabli w głowę dowódca zakończył nieludzkie męczarnie Andrzeja Boboli 16 maja 1657 roku.
Kozacy wkrótce wycofali się do miasta. Ciało męczennika przeniesiono do miejscowego kościoła. Jezuici przynieśli je potem do Pińska, pochowali w podziemiach kościoła klasztornego. Po latach o miejscu pochowania Andrzeja zapomniano. Dnia 16 kwietnia 1702 <coughs> roku święty Andrzej ukazał się rektorowi kolegium pińskiego i wskazał, gdzie w krypcie kościoła pod ołtarzem głównym znajduje się jego grób. Ciało znaleziono nietknięte, mimo że spoczywało w wilgotnej ziemi. Było nawet giętkie, jakby niedawno zmarłego człowieka pochowano. Zaczęły się mnożyć łaski i cuda. Kochani, to są fakty i miejmy świadomość tego, że właśnie Bóg tak niesamowity sposób działa. Bóg, który jest miłością i zaprasza do swojej miłości wszystkich nas. Świadkami uczestniczenia w Bożej miłości są święci. Oni teraz są w Bogu i tak jak Bóg jest hojny, naśladują Boga w hojności, wypraszając dla nas przeróżne łaski i cuda. I to są właśnie fakty. Bóg chce, byśmy poznawali Jego hojność i chce, byśmy poznawali też, jak wielki i wspaniały jest Kościół, w których istnieje świętych obcowanie. My nie jesteśmy sami, ale jesteśmy bardzo mocno zaopiekowani przez samego Boga, który jest z nami w sakramentach świętych, który sam powiedział, że jest z nami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Ale w Jego przecudnej obecności jest również cały Kościół, również Kościół uwielbiony. I tej ogromnej komunii i ekonomii miłości możemy bardzo wiele czerpać. To, co zacytowałem, są to fakty, niezaprzeczalne fakty o tym, jak Bóg szalenie nas kocha i w tej miłości Bożej, niezwykłej, istnieją również święci, którzy wstawiają się za nami i obdarowują niezwykłymi darami. Wszystko to od Boga pochodzi i służy naszemu zbawieniu. Amen.